Witam, witam. No i co? Idziemy na festiwal INSUMMIT dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jeszcze dwa dni temu mieliśmy trzydzieści stopni Celsjusza, a teraz mamy jedenaście. No na szczęście słoneczko świeci, ale mamy nadzieję, że też INSUMMIT nas rozgrzeje. Festiwal insightów i inspiracji. No to jedziemy. <laughs> No trochę muszę przyznać, że się zmęczyłem. <laughs> Także widzicie, no jest to na górce zbudowane, narodowy, na gruzach Warszawy. Kawałek trzeba podejść, żeby tutaj się na górze znaleźć. No i dobra, idziemy do wejścia. Okej, dzięki. Już witamy. Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie. Możemy pokazać.
Zapoznaliśmy już, żeby pokazać, zapoznaliśmy już Piotra.
Cześć!
Dzień dobry, witamy. Piotr jest z agencji badawczej Mitsumi. Dobrze powiedziałem?
Nie, nie dobrze. Z agencji badawczej MassMe.
Masmi, widzicie? To był ten żart właśnie, który, <laughs> na który czekaliście. Rozmawialiśmy właśnie o tym, czy to są insighty, czy to są innowacje i czy może inspiracje.
Czy może inspiracje?
Także dwa dni przed nami. Czego się spodziewasz?
E, wielu ciekawych wystąpień, które otworzą mi umysł na nowe e, sposoby zachowań konsumenckich.
I tego właśnie oczekujemy, także dziękuję Ci bardzo. Wracamy do Ewy. Ewo, a czego ty się spodziewasz?
No, również inspiracji i poznania wielu ciekawych osób. Liczę tutaj na fajny networking.
Dzień dobry. Dzień dobry, INSUMMIT. E, Michał Protasiuk, Google.
Lena Stryjewska, dwa tysiące dwanaście Agency.
Bardzo Wam dziękujemy. Naprawdę bez Waszej pracy i zaangażowania e, nie powstałby INSUMMIT.
Trudno jest sprzedać i to stworzyło nowy zawód.
Albo ich. Na przykład, jeżeli mowa jest gdzieś o i skupimy się na tym jednym dziesiątym, z którym się nie zgadzamy i przeczytamy go tak, żeby to wyolbrzymić.
Ma racji, że ma gorsze niż nasze propozycje polityczne, gorsze rozwiązania e, społeczne, ale dlatego, że jest zła. Dlatego, że jest złem wcielone. Myśląc o polaryzacji, często pokazujemy na tych innych. To oni są.
Takich ekonomicznych, mieszkają blisko siebie, tak? Tak jak tutaj jesteśmy na Pradze, są budynki stare, są budynki nowe, w każdym budynku jest trochę inny konsument. Ludzie do nas raportują, jak teraz wygląda sytuacja.
I oczywiście kogo mamy tutaj? Weronikę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Weronika będzie występowała drugiego dnia jutro, prawda? Dzisiaj, a dzisiaj.
Dzisiaj na scenie niebieskiej nowe media.
Bardzo dobrze, dzisiaj. <laughs> Także Weronikę będziemy oglądali, dopingowali. O czym będziesz mówiła?
Będę mówiła o A I w mediach, dezinformacji, wiarygodności, więc bardzo na czasie.
Bardzo na czasie.
Opowiem też o funkcjach A I na Onecie.
No, także słuchajcie, yy, bądźcie z nami, choć was tu nie ma. Tu jest jeszcze Ewa, ale jesteśmy tutaj my, nagrywamy, żebyście poczuli, jak tutaj to wygląda. No dobra.
Pa!
Stosunek Ani do przeciętnego Polaka jest negatywny. Jak się zmieniły?
Czy jest na sali ktoś, kto się ze mną nie zgadza? Fantastycznie, dziękuję za tę żywiołową reakcję. Absolutnie doceniam wasz entuzjazm. Tak dokładnie jest.
I jest z nami Mateusz Głowacki z Ipsosa. Gratuluję prezentacji.
Dziękuję, bardzo mi miło.
E, powiedz mi, mówiłeś o...
Mówiłem o tym, że kiedy szukasz influencera dla swojej marki, to warto robić to na bazie faktów, a nie na, na bazie spontanicznych wrażeń i przekonań, że ten lub ta na pewno zadziała.
Także tego się trzymajcie. Słuchajcie, jak ci się udało, to był tłum, widzieliśmy to, jak ci się udaje prowadzić to przy takim tłumie.
Wiesz to, ja lubię konwencję teatru ulicznego. Sztuka jarmarczna zawsze była mi bardzo, bardzo bliska, więc ja się po prostu w tej konwencji odnajduję.
A, a doskonale. Słuchajcie, od, odzywajcie się do Mateusza, jeśli chcecie coś robić z influencerami. Oczywiście tutaj do mnie też możecie się odzywać. Póki co dziękujemy. Udanego dalej Insummitu.
Bawcie się dobrze, pozdrawiam.
Słuchajcie, ja tylko dodam, że Mateusz był prelegentem na Onet Impact Academy na wiosnę, a my już pierwszego października będziemy mieli kolejną dwudziestą edycję Onet Impact Academy, także z tego też będzie jakaś relacja. No. Tutaj nikogo nie ma.
Ta prawda stała się sercem tej kampanii.
Uczyć się na błędach, ciągnąć wniosk-, tę, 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 tę pracę po to, żeby osiągać jakąś perfekcję przez praktykę. Dotarłeś do celu.
Dokładnie. No i słuchajcie, najważniejsza rzecz też z punktu widzenia e, tej sesji.
Zwiększy sprzedaż?
No wiesz co, sprzedaż to nie wiem, ale jak oglądałam te e, case Red Bulla, to naprawdę wpłynęło to na świadomość brandu.
Proszę, pytam o sprzedaż.
Ale Paweł, jakby to nie wszystko możesz mierzyć takimi samymi wskaźnikami. Jednak inwestycja w brand to jest, wiesz, budowanie długoterminowego kapitału.
Magda, ale w której linii w P and L-u ja zobaczę ten kapitał, słuchaj? Czy tylko tam nam wywali stolik po prostu? Nie no, słuchaj, nie wiem, jak, zróbmy jakąś wielką promo, nie wiem, one plus one albo coś takiego. Słuchajcie.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry panu, witamy serdecznie, kogo tu mamy?
Uszanowanie, uszanowanie.
Pozdrawiamy, to on, to on. Tyle lat. A gdzie wąs? A gdzie wąs?
Prawda?
Nie ma.
No w listopadzie będzie, bo tak, Movember.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To on!
To ja.
Witamy serdecznie, jeden z naszych prelegentów. Jest i tutaj na InSummicie. Robercie, powiedz nam, co wyjątkowego w tegorocznym evencie?
No, oczywiście nie będę e, skromny i zaproszę wszystkich na sesję poświęconą e, czasowi wolnemu, a jak czas wolny, to muzea. Umówmy się też, że wszyscy wiemy o efekcie Bilbao, a w ostatnim czasie w Warszawie otworzyło się kilka niesamowitych placówek i tu was zaskoczę, bo nie mam na myśli tylko Muzeum Fabryka Czekolady Wedel, ale również M S N, do którego wjechało Audi i była afera, również Muzeum Historii Polski. Także radziłbym wszystkim marketerom i marketerkom śledzić, co piszczy w muzealnym świecie, bo może się okazać, że ta wiedza wam się już wkrótce przyda.
I to jest Robert Zydel, członek Rady Programowej INSUMMIT, dyrektor Ewed, yy, Fabryki Czekolady, Muzeum Fabryki.
Muzeum Fabryka Czekolady Wedel. Zapamiętajmy tą nazwę. Jak was jeszcze nie było, to serdecznie zapraszam.
Robert, bardzo Cię dobrze widzieć zwykle. Widzimy się na eventach i życzę sobie tego na kolejnym.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Strategię z diagnostyką w takim sensie rozumianą jako badania i, i, i data, wątki związane z kulturoznawstwem i z designem, ale również jeśli chodzi o innowacje inkrementalne i takie radykalne.
Tłuszczu z marketingowej rzeczywistości. Niewiele kupuje wiele, wielu kupuje niewiele. To jest jedna z tych zasad, które stoją w jawnej sprzeczności z tym, co mówi nam S C P.
No i konsument, na koniec, ten biedny konsument, który chce świętego spokoju, dostaje pięćdziesiąt jeden tysięcy reklam rocznie.
Wygląda to w F M C G, jeżeli chodzi o właśnie dubajską czekoladę.
Nie ma sposobu, żeby zrobić naprawdę innowację i zaczniemy od jednej jednostki, tak? Jakby od tego w ogóle się zaczyna, zanim przejdziemy do skalowania. Podobnie.
Czekaj, czekaj, łapię Dominika. I witamy Dominika, naszego prelegenta na Onet Impact Day, ale teraz mamy tu go na Impact... O jest.
Na INSUMMIT.
Na INSUMMIT, witamy.
Tak.
Nie, tu nie trzeba jeszcze raz. E, także witamy. Co najciekawszego do tej pory widziałeś na InSummicie?
O tym, że nie istnieje coś takiego jak target grupa.
E, że kategorią, wszystko, tak. Także nie ma, w końcu nie ma target grupy, nie przejmujcie się, nie musicie jej opisywać, nie musicie więcej się o nią martwić.
Tak.
Wszyscy są waszymi odbiorcami. Target all.
Mówcie wszystko do wszystkich.
<laughs> Powiedzieliśmy, zróbcie wszystko. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy. Dominik, bardzo Ci dziękuję. Jak zwykle zapraszamy Cię na kolejne Impact Day, jeśli tylko będą o tematyce Customer Experience, w której Dominik jest super ekspertem, także polecamy.
Dzięki. Polecam się.
Kochana, słuchaj.
Dzień dobry, tuż przed, tuż przed.
Dzień dobry. Tuż przed, jesteśmy tuż przed prezentacją. Proszę bardzo, może tędy.
Może tędy?
Uwaga tu, o i proszę bardzo.
O,
I chodź, chodź. O.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w sesji Nowe Media.
No i jak, jak to usłyszałam, a potem przeczytałam, myślę sobie, no to jest jakiś chyba fake, ale
Jeśli wiemy, że ludzie boją się, że A I może powielać po prostu nieprawdziwe treści, na których się uczy, to my go nie wypuszczamy do internetu i my go uczymy na naszych serwisach, gdzie wiemy, że te treści są sprawdzone i rzetelne.
Takiego rozdźwięku, ale e, muszę przyznać, że badania mocno wpasowały się w naszą intuicję, no bo też nie bylibyśmy technologicznie gotowi w ciągu miesiąca przygotowywać wszystkiego, ale...
Wera, bardzo właśnie, bo najlepiej pomylić. No i słuchajcie, chodź, chodź Ewa, kończymy ostatni dzień, o, jakiego, stop, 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 stop. Kończymy pierwszy dzień InSummitu, schodzimy tu po schodkach, żeby jutro wejść. Ewo, jakie dzisiaj najciekawsze były?
Dzisiaj najciekawsze to były taka sesja otwarciowa.
Otwarciowa była fajna.
Tak, otwarciowa, bardzo fajna, dużo ciekawych, różnorodna.
Tak.
Dowiedzieliśmy się, że słuchajcie, to co nas łączy, to to, że się dzielimy. <laughs> Ale jednocześnie to, że, i że ta polityka nas dzieli, ale stół nas łączy.
I że polityka nas dzieli, ale stół, na, stół nas łączy.
Właśnie, że jednak mimo wszystko do tego stołu możemy usiąść i gdzieś tam porozmawiać ze sobą, także tego się trzymajmy. Jutro połączy nas drugi dzień InSummitu. Dziękujemy za dziś, no i do zobaczenia jutro.
Jutro.
Pa! No i witamy na drugim dniu InSummitu. Będę starał się dla Was coś tutaj złapać. Słuchajcie, tutaj jest dużo wydarzeń. Ludzi jest, zdaje się, około tysiąca trzystu. Sal są cztery, magenta, zielona, żółta, niebieska. Ja będę z Wami najczęściej w niebieskiej, bo najbardziej tematycznie pasuje do tego, co mnie interesuje. No ale dzieje się, może jeszcze dzisiaj kogoś spotkamy. Wczoraj spotkaliśmy trzy osoby, które występowały na Onet Impact Academy, na Onet Impact Day, naszych flagowych wydarzeniach naszej akademii. No zobaczymy, może jeszcze kogoś spotkamy, a tym ra-, tymczasem no chodźmy i zobaczymy. Znów się zmęczyłem. O, właśnie, tu widzicie, człowiek biega, a ja nie biegam i się zadyszka zrobiła, no. <laughs> No dobra.
Nie tylko wylaunchować markę, która działa na rynku tak naprawdę już z ukonstytuowanymi wielkimi graczami.
Ograniczeniami różnymi, tak bardzo ograniczeni różnymi badaniami, jakimiś wnioskami. Cały czas jesteśmy bombardowani, szczególnie na LinkedInie, jak to się zmienia świat, a my
I myśmy o tym bardzo dużo rozmawiali z chłopakami. Wypracowywaliśmy to.
jest tak naprawdę wszędzie zauważalne, czy obserwujemy piłkarzy, czy obserwujemy kajakarzy, wszyscy trenują na siłowni, bo do tego to wszystko się sprowadza.
Nie lubię, ale się przyjęło, więc już zostańmy przy tej konwencji. Ja natomiast proponuję, żeby rozdzielać te różne typy tej halucynacji. No to już mamy pewien, tu już jest pierwszy problem. Drugi problem jest taki, że nikt nie, nie ponosi za to odpowiedzialności tak naprawdę, no bo y, na końcu są to, są to modele stworzone przez różne firmy i do czego to będzie prowadziło, czy pracując na jakichś danych wyciągniemy nieprawidłowe wnioski, no to, to już niestety właśnie nasza odpowiedzialność. Stąd chciałem wam właśnie jakby zarekomendować na końcu budowanie tej inteligencji weryfikacyjnej.
Kochani, mamy Piotra, Piotr Bombol, człowiek, który mi pokazał, że w pewnym momencie trzeba powiedzieć A I, prawda?
Tak, i nie przestawać z A I, po prostu funkcjonować i żyć i próbować dalej.
I to jest ten przekaz, który dzisiaj Piotrek na scenie powiedział, także słuchajcie, próbujcie. Ja sobie zapisałem kilka minut, godzinka, godzinka dziennie.
Wystarczy.
Wystarczy, a potem będzie lepiej.
Pragmatyczne podejście, nie demonizować, Ale też nie, nie idolizować, Tylko, tylko szukać, że tak powiem, najlepszego use case'u e, świad- ze świad- pełną świadomością ograniczeń.
tak. Dokładnie.
Strasznie fajne. To, chciałbym, chciałbym, żeby było twoje wystąpienie w Czubie, bo uważam, że to jest, to jest, to jest content, który tego typu konferencje powinny promować.
Dziękuję bardzo.
I widzicie, i widzicie, moi rozmówcy połączyli się na filmiku w drugim dniu InSummitu, także pozdrawiamy. <laughs>
Jak wpiszemy sobie w Pexels, na pewno znacie Pexels, to przy G P T, stąd możemy wyciągnąć jak mistycznego, jakbyśmy nie wiedzieli w ogóle, skąd ta wiedza insightowa pochodzi.
Z bardzo różnych źródeł to też może być oparte na, na ogólnie dostępnej wiedzy, ale na pewno też na przykład o wiedzy branżowej.
Jesteśmy zaszczyceni tak liczną frekwencją i gwarantujemy, że wszystkie miejsca są dobre.
To nie jest zaskakujące. Znów lekceważyć tego nie można i potencjalny problem dla marek takich jak Allegro to stanowi, że właśnie tam, gdzie ta penetracja jest zdecydowanie wyższa niż gdzie indziej.
I dlatego zapraszamy Was na kartonowy szlak, bo pomyśleliśmy, że coś ewidentnie musi być fascynującego w tych paczkach, skoro przyjeżdża ich do Unii Europejskiej co roku cztery i sześć dziesiątych miliarda.
Inny. I to byłby dla mnie raczej argument za tym, żeby je oddzielić i patrzeć na to, że Shein ma inny wpływ na to, na, na Allegro i na, na firmy, które w kategorii fashion działają, a Temu z kolei ma
O Warszawie, nie jest o Poznaniu, nie jest o Krakowie. I to jest ten ważny aspekt społeczny, o którym dużo pewnie mówiliśmy podczas tych dwóch dni, ale jesteśmy też na evencie, gdzie interesuje nas biznes. Więc pogadajmy o kasie. W sklepach w miejscowościach do dwudziestu tysięcy mieszkańców ten obrót kategoriami F M C G wynosi sto dwadzieścia siedem.
To dzieci, no. Dzieci marzą o Labubu. W przyszłym roku może o czymś innym. Tam, gdzie wzrok nie sięga. One są wszystkie bardzo mocno na własnych zasadach i w oparciu o doświadczenia tych mieszkańców małych miast.
Bo to wszystko nie wydarzyłoby się, gdyby nie szalony pomysł Oli Gębarowskiej.
No i to już wszystko. <laughs> No i to już wszystko. Drugi dzień za nami, konferencja za nami, festiwal, nawet nie konferencja. Jedno A I codziennie, piętnaście minut, godzinę pracujcie, a potem przełoży się to na coś większego w przyszłości. I drugie, te wszystkie troski, które nas bolą, wszystkie powinniśmy pokonywać poprzez sport, poprzez wyciskanie, poprzez dociskanie, poprzez trening mięśniowy. <laughs> I to tym sposobem zamykam relację z InSummitu dwa tysiące dwudziestego piątego. Także A I i dużo ruchu, to powinno nas przyświecać, nam przyświecać, a za rok już InSummit we wrześniu, więc może wtedy znowu się spotkamy. Także dzięki, do zobaczenia.